Sponsorem kanału jest XTB, polska platforma inwestycyjna o zasięgu globalnym.
Sejfy.pl. Jesteśmy bezpieczni.
Dla MMAPL Adam Lewicki, ze mną współwłaściciel Wotore, Maciej Browarski, tuż po szóstej gali. No ja widzę tą matę mocno zakrwawioną, powiem szczerze, bo działo się dużo.
No chyba o to tak naprawdę chodzi, nie? Żeby ta mata wyglądała w sposób taki, jaki wygląda, no i tak jak mówisz, działo się tak naprawdę bardzo dużo. Były krwawe, mocne pojedynki, które trwały mocno i długo, ale były też szybkie i krótkie, które kończyły się nokautem. Dlatego myślę, że to była taka też gala, która pokazała kolejny raz taką kwintesencję Wotore.
Klimat jak zawsze rozbrajający, cały czas jakby ta kwintesencja Wotore podtrzymywana. Domyślam się, że kolejne edycje będą w podobnych miejscach. Teraz jesteśmy w starej fabryce papieru, która tutaj wygląda jak wygląda, ale z zewnątrz <laughs> wygląda naprawdę przerażająco. Taki underground typowy, mocny.
Tak, bo będziemy musieli zatrudnić wysłannika, który będzie poszukiwał nam takich miejsc.
Taki urbex to się YouTube'owo, nasi widzowie na pewno będą wiedzieli, o co chodzi. Urbex, tylko że tutaj pod organizację sportów walki.
Tak, może w Czarnobylu nam się uda zrobić. Nie, żartuję. Natomiast no, na pewno gdzieś tam przemierzamy wzdłuż i wszerz całą Polskę, żeby te miejsca były wyjątkowe dla nas, jak i dla publiczności, więc na pewno ostatnia edycja była w Teatrze Szekspirowskim, teraz troszeczkę zeszliśmy tak naprawdę z nieba do piekła, że tak powiem, i jesteśmy w miejscu, które jest brudne, obskurne i industrialne, także to jest Wotore.
Właśnie, kontynuując wątek walk, czy jesteś zadowolony ogólnie z przebiegu? Jakieś rozczarowanie? Jak ogólnie ocenisz kwestię sportową dzisiejszego wydarzenia?
Wiesz co, mam wrażenie, że naprawdę mogę nie być obiektywny, no i będąc częścią tak naprawdę Wotore, ale mam wrażenie, że Wotore naprawdę z gali na galę te walki są coraz mocniejsze. Zawodnicy zaczynają się uczyć i uczą się w tej naszej areny, wiedzą, że tutaj nie ma miejsca za bardzo na przytulanie się, na jakiś clinch, na jakąś taką pracę. No, są te walki naprawdę bardzo mocne, czego dowodem był czy walka Zaradnego, czy walka Stira z Johnem Bravo, z Kwiatkowskim, także z z chłopakami były bardzo mocne, więc o to chodzi w tym wszystkim, nie?
Mieliśmy również freak fight, który zakończył się dość niespodziewanie. Dosłownie pół minuty Paweł Jóźwiak potrzebował, aby znokautować Marcina Najmana. Powiedz, czy też będziecie szli w tym kierunku, że będzie właśnie ta mocna karta, będzie turniej, będą super fighty, będzie taka świetna bitka, jaką zawsze dają, no zawsze, drugi raz Denis, przepraszam, Labryga z Piotrkiem Więcławskim i jeszcze ten smaczek freakowy. Czy będziecie kontynuować tą ścieżkę w kolejnych edycjach?
Czy użyłeś chyba trochę złego słowa, bo mówisz niespodziewane, no... Czy to było niespodziewane zwycięstwo, nie wiem.
Wiesz co, jak tutaj chodziłem, to jednak większość
Myślę, że sporo osób się spodziewało. Natomiast wiesz, abstrahując, jak gdyby, tak jak mówię, i gadaliśmy też wcześniej, my chcemy, żeby nasze gale były show, były sportowym show, były też gdzieś tam elementem, który przyciąga ludzi, którzy chcą zobaczyć dobre przedstawienie z dobrymi walkami. To, że tutaj wydarzyła się walka Pawła Jóźwiaka z Marcinem Najmanem, to daje obraz tego, że Wotore stwarza im do tego środowisko. Tak naprawdę to jest jedna rzecz, a druga rzecz jest kwestia tak naprawdę też co gdzieś tam Jasiek bardzo szeroko też poruszył kwestię promocji samych zawodników. Tutaj ta walka jak gdyby leciała troszeczkę takim sama w sobie wiralem.
swoim torem, tak jakby.
Dokładnie. Natomiast to, co, tak jak mówię, Jasiek gadał gdzieś tam, zawodnicy trochę po części muszą sobie uświadomić to, że może to jest brzydko powiedziane, ale są trochę produktem i oni też muszą sprzedawać siebie jako zawodnicy, bo jeżeli oni są atrakcyjni sportowo to jest raz, ale też gdzieś tam wizualnie, medialnie to jest druga rzecz, to organizacja jak gdyby też bardzo chętnie będzie ich zatrudniała.
Ja właśnie widzę duży potencjał w bohaterze dzisiejszego wieczoru, Denis Labryga, bo i świetnie się wypowiada na wywiadach i jest lubiany przez widownię, generuje spore wyświetlenia. Jak widać też w materiale waszym Dzień z zawodnikiem, z Denisem również jest taki bardzo specyficzny, ma jakby styl bycia. Nadaje się właśnie tak typowo medialnie pod ten sport. Jakie plany z nim wiążecie?
Wiesz co, na pewno wiążemy z nimi jakieś dalekosiężne. No mamy z Denisem podpisaną umowę na kilka walk. Wygrał tutaj, na pewno też będziemy szukać alternatywy jakiegoś mocnego zawodnika. Ale abstrahując, wracając też do tego, co powiedziałeś, jak gdyby w kwestii wypowiadania się i jak gdyby całej otoczki wokół Denisa, to też daje obraz tego, że Zawodnicy też są osobami, które jak gdyby są w miarę elokwentne, potrafią się wypowiadać na ten temat. Oczywiście potrzeba im troszeczkę tego obycia medialnego, obycia przed kamerą niejednokrotnie, co też daje czasami obraz sama konferencja prasowa czy inne takie sprawy. Natomiast wszystko to podąża w dobrym kierunku. Zawodnicy sami z siebie widzą, że muszą się rozwijać nie tylko sportowo, ale także pod innymi kątami. Czego gdzieś tam dowodem jest Denis. Piotrek tak samo jest osobą, która jest śmiało może się w gdzieś tam elokwentny, mądry sposób wypowiedzieć. Więc to są rzeczy, które powinny iść ze sobą w parze.
Mhm. Na koniec, Wotore 6 już historia, Wotore 7 przed nami. Czy już jakieś konkrety macie, które będziecie ogłaszać w przyszłości?
Konkretów nie mamy. Myślimy, że na Wotore 7 zobaczymy Mariusza Wacha. Także to będzie jak gdyby nasza, może nie niespodzianka, ale tak jak mówisz, kolejny etap. Oczywiście turniej, jak zawsze, no i na pewno jakieś mocne super fighty. Franco bardzo dzisiaj fajnie się pokazał, było kilka osób, które się pokazały naprawdę z dobrej strony, więc mamy na czym to wszystko budować i sportowo, i medialnie, także działamy w tym kierunku.
To co? Powodzenia życzę. Do zobaczenia na kolejnych galach, kolejnych krwawych walk.
Tak jest, dziękuję bardzo i zobaczcie arenę.
Dziękujemy.
Do zobaczenia.
It's good to have a choice, especially in investments.
Dobrze jest mieć wybór. Szczególnie w inwestycjach.
That's why it's good to choose XTB.
Dlatego warto wybrać XTB.
You decide what you want to invest in.
Ty decydujesz, w co chcesz zainwestować. Wybierz XTB i inwestuj w ponad 5,5 tysiąca instrumentów finansowych.
Sejfy.pl. Jesteśmy bezpieczni.